Dzień dobry, kochani. Dziękuję Wam za wszystkie miłe słowa, za komentarze. Dziękuję, że się dzielicie ze mną swoimi odczuciami podczas tych wszystkich ćwiczeń, praktyk, które sobie wspólnie robimy. Cieszę się, bardzo się cieszę z tego pozytywnego odbioru. Cieszę się, że to dobrze na Was działa, że czujecie się lepiej, bo taki jest mój cel. Zrobimy sobie dzisiaj krótkie czytanko. Są dwie grupy do wyboru. Oczywiście możecie posłuchać obu. I pamiętajcie, że jeśli coś Wam nie gra, to po prostu nie jest dla Was. Jeśli jakaś wiadomość sprawia, że czujecie dyskomfort, albo ma ona w Was coś poruszyć, albo po prostu nie jest dla Was. To są przekazy ogólne, robione z jak najlepszymi intencjami, ale to, co u mnie działa, to, co się u mnie sprawdza, niekoniecznie musi sprawdzać u Was. To po pierwsze. Wy możecie mieć inną perspektywę na to, co tu przedstawiam i to jest wszystko ok. Po prostu jeśli coś Wam nie pasuje, idźcie dalej, nie musicie tego oglądać. Możecie włączyć inny film albo kogoś innego posłuchać. Po prostu. Nie wiem, dlaczego to chciało ze mnie teraz wypłynąć, ale przede wszystkim słuchajcie sercem, słuchajcie siebie. To, co jest dla Was, poczujecie, że jest dla Was. Zaczniemy od grupy z tym serduszkiem. I prosiłam jeszcze przed włączeniem nagrywania o przekaz od przewodników dla tej grupy. I przeczytam, co popłynęło. Twój czas jest teraz i nigdy nie wątp w siebie. Znajdziesz w sobie mądrość, potrzebną wiedzę. Znajdziesz w sobie siłę, by zajść tam, dokąd pragniesz. Twoje pragnienie nie wzięło się znikąd. Pochodzi z głębi ciebie. Jest w tobie nie bez powodu. Jest w tobie, bo je w sobie zapisałeś i prowadzi cię tam, gdzie potrzebujesz zajść. Prowadzi poprzez lekcje i wyzwania. Zanim tutaj przyszedłeś, wybrałeś to. Twoja ścieżka poprowadzi cię dobrze, gdziekolwiek pójdziesz. Jednak możesz wybrać ścieżkę mniejszego oporu.
I na tej ścieżce mniejszego oporu radość jest Twoim przewodnikiem. Podążając za radością, pójdziesz ścieżką mniej ciężką. Wybieraj w każdej chwili podążanie za radością. I tak, to jest Twoje wyzwanie, bo po pierwsze, musisz nauczyć się od nowa, co to jest, co sprawia Ci radość. Potrzebujesz próbować i odkrywać, czym to jest. Jednak masz prowadzenie wewnątrz siebie. Twój wewnętrzny głos jest dla Ciebie wsparciem, przewodnikiem. Zacznij więc żyć, ucieleśniając radość. I to jest koniec tego przekazu od przewodników. I jakby łączy mi się to troszkę z tą kartą. Jest tutaj przepiękny kwiat lotosu oraz ważka. Odbieram to jako znaki dla Ciebie. Jeśli widzisz ważkę, to znaczy, że jesteś na dobrej drodze. Przemieniasz się, następuje odnowa. Ważka jest też symbolem szczęścia. Także idziesz w stronę tego szczęścia. Jakby czuję, że to jest potwierdzenie. Idziesz w stronę szczęścia. Jeśli widzisz kwiat lotosu, to znak, że w tym momencie doświadczasz duchowego wzrostu, mimo że być może czujesz, że utknąłeś w jakimś błocie, w jakimś bagnie. Rozkwitasz, mimo że być może toniesz w rozpaczy. I czuję, że ten przekaz jest po prostu takim potwierdzeniem. Na przykład tego, że kiedy właśnie widzisz te symbole, te znaki, wytrwaj, zaufaj, zaufaj tak jak nigdy dotąd, jak nigdy wcześniej. Rozkwitasz jak twardziel, mówi napis na tej karcie. I tutaj przychodzi mi to zdanie, że mistrzowie mają w życiu doświadczenia na miarę mistrzów.
Nie bez powodu masz trudne doświadczenia, ale dasz radę, poradzisz sobie. Wszechświat chce tutaj Ci dodać otuchy. Masz w sobie tą potrzebną siłę, masz wytrwałość, niczym twardziel. Tą wewnętrzną przede wszystkim wytrwałość twardziela. Bo teraz bycie twardzielem jest jakby trochę zniekształcone, ale nie będę w to wchodzić. Wiecie, o co mi chodzi, na pewno czujecie. Generalnie no poradzisz sobie ze wszystkim, z tymi wszystkimi wyzwaniami. Masz w sobie zdolność, by usunąć przeszkody, jakiejkolwiek one natury by były. Wrócę jeszcze do tego, że przewodnicy przekazali, by wybierać radość, by się kierować, wspierać tą energią radości, więc to też tutaj jest ważne. I zmiana perspektywy, patrzenie na sytuację. Chodzi mi o unikanie myślenia w stylu to znowu mi się przytrafia, znowu muszę przez to przechodzić. A takie wybieranie, by myśleć, to dzieje się dla mnie, to dzieje się po to, by mnie wzmocnić. Może jeszcze teraz nie wiem dlaczego, po co to jest, ale ufam, wiem, że nauczę się tu czegoś, odzyskam jakąś utraconą część siebie, odzyskam swoją siłę. Taka perspektywa przywraca tobie moc, przywraca tą sprawczość. Tak, odzyskujesz dzięki takiej perspektywie swoją moc. Stajesz się twardzielem, wojownikiem, który jest w stanie to znieść i wykorzystać na swoją korzyść. Przestajesz być ofiarą. Proszę tutaj jeszcze jakieś uzupełnienie tego przekazu. Czy jest tu jeszcze coś do dodania? Odwaga. Odwaga.
Wszechświat dodaje Ci odwagi. Czuję, że to jest dla Ciebie taki kopniak. Wytrwaj, rozkwitasz. To wszystko przemienia się w coś dobrego, w coś pięknego. Ta woda, która tu się obija o te skały, to może wyglądać groźnie. To jest żywioł. Ale masz siłę twardziela. Masz siłę wojownika. Więc odwagi i nie poddawaj się. Zaufaj. Wytrwaj. Za chwilę zobaczysz, poczujesz, że rozkwitasz. Dziękuję grupie numer 1. I teraz przejdziemy do grupy numer 2. Tutaj przyszła wiadomość od przewodników, bardzo krótka i prosta. Po prostu odpocznij. Już dość się natrudziłeś, nawalczyłeś. Odpocznij. Pszczoła lub osa to wasz znak, potwierdzenie. Pszczółki są pracowite, bardzo pracowite jak wy, ale przychodzi czas, gdzie nie mają co robić, bo jest zimno, bo nie ma kwiatów do zapylania. Napisane jest tutaj zbieraj miód. I w opisie autorki kart jest mowa o przebaczeniu, po którym zbierasz lekarstwo słodkie jak miód.
Odpuść im. Odpuść przede wszystkim sobie. Przebacz im, przebacz sobie. Oczywiście, jeśli czujesz, że to dla ciebie na ten moment, jeśli jesteś wewnętrznie gotowa, gotowy, by to zrobić, by przebaczyć, przebacz, odtruwając swoje życie. Osąd, żal, zawiść są jak jad, który cię zatruwa. Przebacz dla siebie. I to nie znaczy, że musisz zapraszać z powrotem do swojego życia osoby, które cię zraniły, które zrobiły ci coś złego, które sprawiły ci ból. Nie musisz uznawać, zgadzać się na to, co robią, co zrobiły. To oznacza, że uwalniasz się od ciężaru i robisz to tylko dla siebie. Dodatkowo, jeśli myślisz, czujesz, że popełniłeś, popełniłaś jakiś błąd, to w ogóle nie ma znaczenia. Ten błąd nie ma znaczenia. I tu tylko jesteś ty i ty, sam siebie rozgrzeszasz. Nie ma czegoś takiego jak błąd. Nie ma czegoś takiego jak błąd w ogóle. I to jest zawsze tylko między tobą a tobą. Wybacz sobie. No i ja tutaj też widzę obraz taki, że lata pszczółka z kwiatka na kwiatek. Pomaga tym kwiatom, tym warzywom przetrwać, wzrastać, owocować. Pomaga też całej swojej wspólnocie i jeszcze dodatkowo produkuje coś tak pysznego, słodkiego jak miód. Czy jesteś jak ta pracowita pszczółka, która dba o wszystkich, pomaga wszystkim, umożliwia przetrwanie, umożliwia innym, by w ich życiu pojawiły się owoce? Może właśnie przez to, że chciałaś, chciałeś dużo pomagać, nie zawsze traktowano cię dobrze. Może wiele razy cię zraniono, mimo że tak się starałeś, starałaś. Albo po drodze może nawet w dobrej wierze, w dobrej intencji, to ty kogoś zraniłeś, zraniłaś. Zrobiłeś coś nie tak jak trzeba w twoim mniemaniu, w twoim odczuciu.
Ale tu jest też powiedziane, że zrobiłeś wszystko tak, jak potrafiłeś, potrafiłaś na dany moment. I to nie ma znaczenia, jaką wtedy miałaś świadomość. Coś, co mogło, może nie wydawać ci się teraz słuszne, może to komuś było potrzebne. Czasami musimy odegrać tą złą rolę w życiu innych ludzi. Czasami inni potrzebują odegrać złą rolę w naszym życiu. Z wyższej perspektywy tu nie ma czegoś takiego jak dobre, złe. Jakby to tylko my nadajemy temu znaczenie. I znowu, tu nie chodzi o to, żeby coś usprawiedliwiać, jakieś, żeby mówić, że jeżeli ktoś nam coś złego robi, to jest okej, w porządku. To w ogóle nie o to chodzi. Tak, musiałam to powiedzieć, podkreślić. Wiecie, o co mi chodzi, na pewno poczujecie, o co mi chodzi. I teraz jest dla ciebie czas na oddech, na odpoczynek. Czas, by sprawdzić, czy nie trzymasz w sobie urazy, żalu do siebie, do innych. Czy to oznacza oświecenie? Wydaje mi się, że to oznacza oświecenie. To nowe karty, jeszcze się z nimi tak dobrze nie zapoznałam, ale tu jest jakby płyniesz wyżej. I to może wydawać się abstrakcyjne. Statek, który płynie wśród chmur. Czuję, że wszechświat opiekuje się tobą. Tu nie ma jakby limitu, tu nie ma ograniczeń. Jakby zachowaj spokój. Wezmę jeszcze jedną, bo nic więcej do mnie nie przychodzi. Miłość. Po prostu miłość.
Jakby płyniesz do tej miłości, do miejsca miłości. I to jest Twoje potwierdzenie, że tam płyniesz. Potrzebujesz też dać miłość sobie, bo przeszedłeś przez kolejne momenty przebudzenia, które są wyczerpujące energetycznie. Jakby ten wszechświat chce też dać Ci miłość. Oddać miłość, którą Ty dałeś innym lub w jakichś swoich właśnie projektach dla innych, w swojej pracy. To może być wszystkim. To może być wszystko, to mogą być zachowania, to mogą być drobne przysługi, to mogą być miłe słowa, to może być uśmiech dla kogoś, kto właśnie w tej chwili go potrzebował. Miłość, którą włożyłeś, włożyłaś, którą dałeś, dałaś, wróci. I jakby tutaj ja też czuję, że idziesz wyżej. Idziesz wyżej i to przebaczenie, to współczucie przede wszystkim wobec siebie. To tak najbardziej Ciebie wzniesie wyżej. Dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.